Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Mitrandir. Jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic, jak widzicie. I musiałem od nowa przejść ten początek świątyni, bo mm, dowiedziałem się, jak tu ma w dobrej kolejności, ale mi nie zadziałało. Możliwe, że trochę za dużo pokombinowałem ostatnim razem. Nie chciałem zapisz, chciałem trochę rozjaśnić, bo zauważyłem na ostatnim nagraniu, że jest ciemno bardzo w tej świątyni. Jakby co, to yy, rozjaśnię już w samym YouTubie, bo on tak YouTube i tak sam przyciemnia. O ile się nie mylę, ma być tak. Najpierw czerwony, potem ten żółto-czarny chyba, a potem fioletowy. Jakieś tam z B F A powiadomienia. Em, to mi wygląda na fajną miksturkę swoją drogą. O, właśnie ta. A zobaczymy, co to było, ale... No i teraz teoretycznie ma być to. Oczywiście sobie zapiszę. No i uwaga. No, teraz zadziałało. Otwarły nam się tutaj kraty. I przy okazji nam pokazał właśnie tutaj też wejście. No ej, no bezi. O, już myślałem, że się zablokował. Dobra. Więc misja wykonana. Możemy ruszać dalej z tą naszą zbagowaną na maksa świątynią. Zobaczę, co to była za mikstura. Gdzie są mikstury tu? No nie, nie, jakaś normalna. Myślałem, dawa... A, chyba szybkości była. Wyglądała właśnie na jakąś fajną, dlatego sprawdziłem. W sumie muszę się łyknąć many. Te mikstury powinny wystarczyć, mam ich dość sporo. Dobrze, że zrobiłem zapis sobie świątynny. <laughs> Przewidziałem takie sytuacje, no. Szkoda, że tutaj nie ma szybkich zapisów w Gothicu, niestety. W tym jeszcze o tym nie pomyśleli. Mogę ich namierzyć? Pewnie, że... Ohoho. Dobra, trochę ich tu jest dużo, a bicie toporem jest dość trudne. Tu się da obrócić do tyłu. A, dobra, ale nie muszę się obracać. No, kastuj. To będzie nudne, takie bieganie z nimi, ale...
Aha. A ja mogę kastować, jak one stoją, zapomniałem. Zaklęcie mi dość dużo many zużywa, ale... Hmm. Aha, jeszcze ty. Dobra, ciebie już załatwię normalnie. No. <laughs> Nawet poszło nieźle. Teraz gdzieś tam? Dobra, pójdę już do góry, jak już tamte szkielety wyczyściłem, to mogę iść. W ogóle strasznie dużo tych szkieletów tutaj wszędzie. Ja się tutaj czasem gubię w tej świątyni, więc jakbym się zgubił, to musicie mi wybaczyć. Ja też dość dawno Gothica właśnie nie grałem i pra- parę spraw mi się zapomniało. Na dole mamy chyba pełzaczy, z tego co słyszałem. O, a maga, maga nie mogę ze śmierci ożywieńców trafić. Ale z tego mogę. <laughs> Nie kastuj szkieletów, nie kastuj. O dobra, kurde. Niepotrzebne to było. Pewnie miał jakieś fajne zwoje, więc sobie je wezmę. No, pięć przywołania szkieletów i super lodu, bardzo ładnie. Co tam ci moi koledzy tyle w tego B F a grają? Dobra, pójdziemy od lewej. Chyba że tu jest zamknięte. O nie, dobra, ja widzę przycisk. W sumie będę te napoje zbierał, bo mogą mi się jeszcze przydać. E, coś tam... Coś tam stoi chyba. Opiekun świątyni, tak? Mm, raczej przyjazny nie jest, więc... O tak zabagowałem trochę grę. Dobra, ale wyszedł. Bezi z ekwipunku. Dobra. To jest chyba ożywieniec, no pewnie. Walniemy go na hita. Bardzo ładnie. W ogóle to zaklęcie jest pro. Kruszka rok jakiś. I mamy dwa przełączniki. Mam nadzieję, że tutaj nie ma znaczenia w jakiej kolejności. Zrobimy tutaj save'a, jakby coś poszło nie tak. To jest chyba wschód słońca, tam zachód albo coś takiego. M. Nie wiem, co to właśnie zrobiło. Zaraz, zaraz, coś się dzieje. Aha. Ups, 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 ups. Otwieraj to, Bezi. Da się to zablokować jeszcze? No dobra, nie da się. No i to właśnie była jedna z pułapek. <laughs> Czyli nie, najpierw ten drugi, ten ciemny.
Ja nawet nie pamiętałem, że to jest taka pułapka, nie? Wow. Aha, to się obniżyło, fajnie. Nienawidzę tego wchodzenia, bo tutaj jeśli mamy... Aha. Tutaj coś jeszcze? Chrzęst. Co to jest chrzęst? Nie wiem, mniejsza w każdym razie. Jakieś dziwne dźwięki tutaj się działy. Dobra, chyba zrobiłem to, co trzeba było. A to jakaś broń. Nawet fajna w sumie. Nie taka jak mój topór, ale... Krzyk wojownika. Dobra, no nie ma co tutaj przedłużać. Manę chyba nie, nie mam manę. Teraz, co mi się tu otwarło? Te schody chyba były wcześniej. No, o nie, tam są. No to idziemy teraz po kolei. Jak już powiedziałem, że idę po kolei, to będę szedł po kolei. Jestem ciekaw, kiedy spotkamy pierwszego, naszego głównego tutaj przeciwnika. Myślę, że... No właśnie. Jest tajemnicza kapliczka. To jest nasz pierwszy przeciwnik. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzę. Słuchajcie, dialogi są bardzo fajne z nimi, musicie słuchać. Nie będę nic gadał, bo są bardzo fajne. Odpowiedzi Beziego.
Śmiertelny! Jak śmiesz zakłócać mój spokój? Przygotuj się na śmierć!
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie.
No, pierwszy tekst Beziego. W ogóle on chyba postanowił się mną nie zajmować. Bezi B. Kurde, no. To nie zadaje jakiegoś strasznie dużego damage'a, ale uwię- więzi. No bi, kurde. To się tak nie uda. Muszę kombosem. Przeżyj, Bezi, przeżyj. No niestety, broń dwuręczna jest wolna, ale o osiem tysięcy doświadczenia. Warak Hashor. Nawet nie wiem, rozcinacz światów. Należał do zamienionego w ożywieńca kapłana orków. Nie będę tego czytał po raz drugi. Niestety po tych wszystkich latach nie nadaje się już do użytku. Ale można wykorzystać w inny sposób. Jakiś grach tak, czy coś takiego. To co to jest? Jakiś zwój. Nawet fajny taki ołtarzyk. <laughs> Miał taką własną kapliczkę, no taki szpaner. Ta jego runa tutaj. Ta, ta runa to jest bodajże priokineza. A i żeby otworzyć, musimy właśnie tej kapliczki wsadzić ten miecz.
Czyli jak już tu weszliśmy, nie mogliśmy wyjść, tak? Jakoś tak to działa. Kapłanów orków jest pięciu, już wam tak mogę zaspamować, bo nie wiem, czy to już było powiedziane, czy nie. No i naszym celem jest właśnie zabicie tych pięciu. Czy właśnie tutaj przyszliśmy do świątyni bez głównego celu. To jest właśnie moim zdaniem trochę błąd tutaj autorów. Bo przychodzimy do świątyni, właśnie nie wiemy, po co tu jesteśmy. Jedyne tutaj to jest droga do świątyni. Przede mną stoi... W... O, udało mi się dostać do świątyni, nie wiem jeszcze, co mnie czeka i tyle właśnie. Nie wiemy, po co tu jesteśmy. No teraz już jest, przede mną stoi bla bla bla, jeden z pięciu orkowych szamanów, no. Oczywiście tekst Beziego był super. O gnijącym ochłapie czy coś takiego. Bezi to mnie dowalić teksta, no. No to dobra, teraz czeka... Są na dole pełzacze, bo tak, tak je mocno słychać. Teraz czeka mnie długie męczenie się z włażeniem po tych... No właśnie, o to chodzi. Że tutaj jest to tak zrobione, że jak mamy akrobatykę, to przejście po tym jest prawie niemożliwe, no. Musimy skoczyć tak. O właśnie. A, udało się. Nawet szybciej niż się spodziewałem. Od razu save'ik musi być. Kolejny opiekun. Achita. Hmm. Opiekun świątyni. Oczywiście zapis. Nie dziwcie się, ja, ja zwykle robię dużo zapisów, ale tutaj będę robił jeszcze więcej, co zresztą widać. Nie wiem, czy teraz nie będzie kolejny z tych szamanów. Fajne w ogóle te hopki z łukami. O, wiedzia? No właśnie, jest kolejny. Jak on się zwie? Słuchajmy też tekstu.
Śmiertelny. Twój czas właśnie dobiegł końca.
Ależ skąd kobiety i gnijące mumie przodem?
To był chyba jeszcze lepszy tekst od poprzedniego. Walimy go, póki on nie zacznie kastować tego swojego zaklęcia. Aj, zdążył. Weź i bij. Dobra. I osiem tysięcy, z tym poszło jeszcze łatwiej, bo nie miał kinezy. Tylko grom. I schabanek, schabanak, coś takiego, no. Kolejny miecz, oczywiście nie przeczytałem. Aha. Nie przeczytałem oczywiście nazwy tego miecza, bo po co? <laughs> On tam będzie gdzieś niżej pewnie. Dobra, mniejsze, nie chce mi się go szukać. Czy tutaj coś mamy? Spróbuję tu wejść. Dobra, nic tam nie ma. Musimy sobie tutaj wbić mieczyk.
Wolę zapisać oczywiście. <laughs> Czyli już dwóch pokonaliśmy, zostało jeszcze trzech. Aha, nie mogę oznaczyć oczywiście kapliczki, tak? Ej no. Chyba że to nie jest kapliczka. To w takim razie co to jest? I co ja mam tu niby zrobić? Och, dobra, chyba będziemy musieli sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Mianowicie kusza. Czy do czegoś tu można strzelić? Chyba nie. No, no chyba nie. A to co to jest? Kolce, to tam chyba nie. No bez jaj, nie? No wziąłem od niego ten miecz, nie? Powiem wam, że znowu nie wiem, co mam zrobić, co jest straszne. Albo ta gra znowu mnie robi w konia. Ale tu przecież tutaj nic nie ma. Co może to oznaczać? Hmm, hmm. Dobra, chyba zrobimy tutaj małe cięcie. Ha, mogę się to ubierać. Aha, z tego się bije, tak? <laughs> No, powiem wam, że ciekawa broń. Dobra, chyba wczytam. Nie, nie będę w sumie robił cięć, bo mi się nie chce. Wczytamy, nie zapisz, wczytaj. A który to był ten? Nie, chyba ten poprzedni. Dobra. A nie. Aha, nie wiem, co to teraz było. Pomińmy. No tak, no. No dobra. Wczytam jednak ten przed walką. Nie wiem, o co biega w sumie. To jeszcze raz zapiszę. Żeby już przypadkiem sobie tamtego save'a nie wczytać. Mogę już tam w sumie ten topór wyjąć. Nie będę musiał w trakcie rozmowy. Może tam nie muszę wchodzić.
Śmiertelny. Twój czas właśnie dobiegł końca.
W sumie ma fajne oczy. I taką czapkę.
Ależ skąd kobiety i gnijące mumie przodem?
Tylko do którego on się zalicza? Ja nigdy tego nie przemyślałem w sumie, <laughs> co będzie miał na myśli. Oczywiście mnie trafi, ale spoko. I kombosik. No jeszcze hit.
Ostrze czasu. Grom. Dobra, ja tam może nie będę wchodzić. Może nie muszę. I teraz zapiszę. I co teraz? Zamknie się? A, to jest, na, to jest ten, płytka taka hobby naciskowa. I... No tak, coś tu jest chyba nie tak. Że mogę wejść tutaj. Coś się stało. No pewnie, że spadnę w kolce. Ej, w ogóle nie wiem, czemu przeżyłem. Chyba nie powinienem tego przeżyć. Aha, tu coś jest. Aha, w sensie, że przycisk. Aha, czyli da się stąd wyjść. To jest śmieszne, bo ja tu chodzę po kolcach, nie? Ale... Żyję. <laughs> Przeskoczyć nad tym. No. Czyli nie musiałem tam wchodzić, tylko niepotrzebnie zmarnowałem życie, ale dobra. Mógłbym się wczytać, ale mi się nie chce. <laughs> No dobra, no dwóch kapłanów zaliczonych. Że tak powiem. Tak, wiem co pomyśleliście, ale nie o to wam chodzi, nie o to chodzi. <laughs> Też jakiś przycisk. No to co? To jak tam w ogóle u mnie z czasem? Ten odcinek nie chcę, żeby był zbyt długi. No już ma chyba z prawie dwadzieścia minut. Dobra. Może zejdę tutaj jeszcze na dół. I gdzie pójdziemy następnym razem? Chyba tutaj na dół. Bo w sumie tu mnie jeszcze nie widzieli. No dobra, no to w następnym odcinku, o, już tam widzę pełzacze. Przejdziemy się albo tam, albo tam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc żegna was Mithrandir. Komentujcie, lajkujcie. Na razie.